Cześć, siemanko ziomeczki, widzimy się po bardzo długiej przerwie, która była spowodowana tym, że mam bardzo dużo nauki. Przepraszam was z góry za to. Chcę, żebyście mnie zrozumieli. Po prostu nowa szkoła, dużo różnych nowych obowiązków. No i poza tym jestem chory. Przepraszam z góry za to, że będę inaczej brzmiał, że będą jakieś dźwięki w tle, bo też jestem sam w domu, a sąsiad ma remont. A, co jeszcze mogę wam powiedzieć? Na, na filmie będą sceny brutalne, ponieważ e, będę karmił mojego zwierzaka myszką. To, że jest zamrożona, to nie znaczy, że ten film nie jest brutalny, ponieważ YouTube e, też ściąga takie filmy, nawet jeśli zwierzęta są mrożone. No to tak, pierwsza rzecz. E, myszka jest bardzo mała, ponieważ ja go karmię dzisiaj, dwie mu takie dam. Może nie dzisiaj, ale jutro. Taka malutka myszka. Mm, tak jakby trochę większy noworodek, już taka bardziej wykształcona i tak dalej. Ma włoski. E, normalnie go karmię pff, co najmniej dwa razy, trzy razy takimi, ale pff, akurat nie mieli w sklepie dostawy tych większych, więc będę go karmił tymi. Co mogę wam powiedzieć? Ja je rozmrażam w temperaturze, bo to jest mrożona mysz oczywiście, ja ich nie zabijam, bo to mi nie sprawia żadnej satysfakcji, bo komu by to sprawiało satysfakcję? Chociaż są takie osoby, nieważne. Eee, co mogę wam powiedzieć? Tak, trzydzieści cztery stopnie ja rozmrażam w tej temperaturze, bo ponieważ to jest dla mnie najlepsza, moim zdaniem. Możecie mieć inne zdanie, to już wasza sprawa. Eee, tak, co mogę jeszcze powiedzieć? Będę karmił z pensety, nie chcę, żeby mnie udziabał w palucha, bo tą myszkę jest naprawdę trudno trafić. Puszek jest już dosyć duży. Dzisiaj go nie będę wyciągał, wiem, że zrobię następny filmik, jak go będę trzymał na rękach, ponieważ pamiętajcie o tym, że po zjedzeniu takiej myszki wąż musi być pozostawiony na czterdzieści osiem godzin, żeby go nie dotykać, nie denerwować, ponieważ może ją zwrócić. Bo ona jeszcze nie będzie na tyle strawiona, nie będzie tam w jelitach i tak dalej. No to co, przechodzimy do filmu, myślę. Widzimy się, jak zdejmę pokrywę terrarium. Przechodzimy do karmienia. Chwytam pensetą myszkę za ogon i będę ją energicznie potrząsał przed jego kryjówką. Puszek. No i po wszystkim. Zwierzak już złapał swoje pożywienie, pokażę wam z bliska. Jak widzicie, <laughs> zwany przeze mnie pocałunek śmierci. Właśnie pyton będzie, no, dusi. Wydaje mu się, że zwierzę jest żywe. Dusi to mysz. Potem będzie ją połykał, będzie się nasuwał na nią jak, nas, jak skarpetka. Będzie ją najczęściej węże zjadają od strony głowy, bo takim jest najłatwiej.
Co jeszcze wo- mogę wam za ciekawostki powiedzieć? Tak, jak macie takiego węża, uważajcie, żeby wam nie uciekł. <laughs> Mi się raz to zdarzyło, raz mi uciekł. E, Znalazłem go potem pod kołdrą w łóżku. <laughs> Nieźle. E, One szukają ciepłego miejsca, jak są na przykład zimniejsze dni, jak na przykład w tym miesiącu. Co mogę wam powiedzieć? Lepiej mieć taką bardziej solidną klapkę na terrarium. Mogę wam jeszcze pokazać, e, co tutaj mam. Generalnie puszek był wcześniej u mnie na biurku, ale tam teraz stoi komputer, więc jest zaraz obok mojej skrzynki <laughs> z Ammo siedem sześćdziesiąt dwa. <laughs> No to tak, e, jest na takiej półce zaraz obok mojego łóżka. Tutaj kot mi rozwalił całe łóżko. Mogę wam jeszcze pokazać, zrobiłem na szynie ris z repliki ledy, po prostu pociągnąłem i potem daję na kratkę wentylacyjną, te ledy kładę i zapalam. To jest właśnie cała ta pokrywa solidna, drewniana. Może nie wygląda to ciekawie, ale działa. On jest naprawdę silny i on jest w stanie się wycisnąć przez każdą szczelinę, nawet taką malutką. Normalnie sobie przez nią wyszedł, gdyby nigdy nic. Widzimy się po przerwie, jak będzie już ją zjadał. Do zobaczenia. Jak wi-, jak widzicie, wąż puszcza powoli ofiarę i będzie przechodził do połykania. <laughs> Cały jest na mordce, e, z wody, ponieważ wcześniej mu zraszałem terrarium. W ogóle za chwilę wam jeszcze osobno pokażę terrarium, bo to jest ciekawe. Zmieniłem całkowicie wystrój, bo przyjechałem do, znowu do sklepu i miałem akurat przy sobie więcej pieniędzy. O, widzicie? Obraca sobie tak, żeby było mu wygodniej i za chwilę będzie się jak skarpetka nawijał. O, mysz cała eksplodowała. Można tak to powiedzieć. Po prostu była na tyle mała, że i miała tak cienką skórkę, że jego zęby, które są bardzo ostre, ma ich bardzo wiele, zadziałały jak nóż i rozdarły całe ciało myszy i wnętrzności wyszły na wierzch. Bardzo ciekawe. Od węża można się wiele nauczyć. Polecam wszystkim. O, tutaj możemy zobaczyć jego malutkie ząbki, takie malutkie igiełki. Mnie jeszcze nie ugryzł. O, teraz widzimy je bardzo ładnie. Jak operuje szczęką. Pamiętajcie, jeśli będziecie mieli węża typu boa konstruktor, czyli boa dusiciel, jakiś boa drzewny, e, anakonda nawet, anakonda zielona, anakonda żółta, albo jakieś jadowite typu żararaka, jakaś żmija, generalnie jakieś tam e, węże, Pamiętajcie zawsze o tym, żeby nie podawać zwierząt, jak są małe, z ręki, ponieważ jeśli wąż jest duży, nawet mały, może pomylić waszą rękę ze zdobyczą i chwycić was po prostu za rękę. A takie, jak widzicie, u niego ząbki są jeszcze mało zakrzywione, a bardzo to fajnie widać u boa właśnie, bo one są przystosowane na przykład do łapania ptaków, niektóre gatunki boa, i mają te zęby bardzo zakrzywione i gdy was złapią za rękę na przykład i chcą, w, już wiedzą, że się pomyliły, chcą wyrwać swoje zęby, jest to bardzo bolesne, ponieważ te zęby działają jak takie haczyki do łapania tam zwierząt, które przebiegają, ptaków właśnie w locie. I dlatego lepiej zawsze w rękawiczce, takiej specjalnej, grubej, skórzanej, z pensetą podawać. Też generalnie za niedługo pojadę sobie kupić hak, ponieważ myślę, że kupię jeszcze jednego węża yy, i to będzie no najpewniej już coś takiego bardziej yy, profesjonalnego, coś bardziej agresywnego. No bo puszek jest fajny, bo jest taki, można by go było określić, taki bardzo przyjazny. <laughs> O, teraz możecie zobaczyć, jak za chwilę będzie się prostował. To wam trochę zmienię kąt kamery. Przepraszam was za e, jak wygląda to szkło, jak się odbija, ponieważ to terrarium ma taki defleks. Nie wiem, jak to nazwać, refleks szkła, coś w tym stylu. Nie, tutaj nie widać w ogóle. O, o teraz właśnie będzie połykał w całości naszą myszkę. Nagrywam też nowym telefonem, więc liczę, że będziecie mieli lepszy obraz i lepszy dźwięk. O. Nóżki same zostały, najgorszy widok, nóżki, ogon. A co mogę jeszcze wam powiedzieć? Nie zdziwcie się, jak będziecie podawać wężowi e, właśnie myszkę i zostanie wam ogon na... Na przykład tutaj oderwał się czubek ogona. Ogon na pensecie, ponieważ one z bardzo dużą siłą atakują. Za chwilę będzie prostował szczękę. Przesuwa sobie powoli pokarm w kierunku żołądka. O! I to jest to takie ziewnięcie za chwilę będzie. Bardzo ładny wąż. Przepraszam was za to, że się trzęsie kamera, ale jak mówiłem, jest to no, telefon. Poza tym nie mam operatora dzisiaj ze sobą. Jak pojedziemy do sklepu, też to nagram. Będziemy kupować hak właśnie na nowego węża.
A chyba na mnie ziewnie, tak mi się wydaje, bo jest zawsze ten moment, kiedy on sobie naciąga fajnie kości. E, szczęki i tak dalej sobie układa, chociaż transportuje na razie. Może będzie ziewnięcie. Jeszcze chwilę poczekamy, za chwilę wam właśnie pokażę jego nowe terrarium. Też nie nowe, w sensie wystrój. O, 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 pięknie. To było właśnie to ziewnięcie. Więcej nie będzie, tak. To mamy to jego nowe terrarium. Kupiłem mu taką glinianą jakby ceramiczną miseczkę, coś w tym stylu. Wyglądała fajnie, bo wygląda jak skorupa żółwia. Tam mamy taki konar. Dałem na wyściółkę ścinki bukowe, ponieważ moim zdaniem są troszeczkę lepsze. Większy pojemnik z wodą, żeby mógł sobie w nim pływać. No i za niedługo robimy mu większe terrarium. Jeszcze zobaczymy się po przerwie. No jeszcze możemy zobaczyć Stefana tutaj. Stefan ma się bardzo dobrze. Wczoraj zjadł osiem drewnojadów. No, tam je wydalił. <laughs> Tutaj. E, co mogę powiedzieć? Miska niestety strzeliła. Nie wiem, czy wam mówiłem. Moja mama ją myła, no i pękła. <laughs> Tak bywa. Muszę mu kupić nową. Na razie ma taki pojemniczek, ale to na mało starcza. Moim zdaniem u niego jest wszystko ok. Nie jest jakiś grymaśliwy ani nic. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Za niedługo najpewniej będę kupował jakąś modliszkę na następnej giełdzie. Jeszcze nie wiem jaką. Ale myślę o storczykowej. Yy, co wam mogę jeszcze powiedzieć? Zastanawiam się nad tym następnym wężem. Myślę o jakimś boa. Na przykład boa tęczowym. Może boa piaskowy. Nie, boa piaskowy raczej nie. Coś takiego bardziej agresywnego, że mógłbym mieć zabawę. Albo nawet to może być coś... No, jadowitego nie, bo ponieważ w Polsce nie może mieć za bardzo zwierząt jadowitych. Mogła być to na przykład zbożówka, która jest bardziej taka kontaktowa, w sensie jest bardziej agresywna. Też by mogło być. Byłoby naprawdę ciekawie. Mam już nawet fajne miejsce, bo mam plan zrobić piętrowe e, terrarium dla węży. Że na dole będzie puszak, będę mógł go normalnie wyciągać i on będzie w praplaście. Nie będę chciał kupować terrarium, bo to nie ma sensu. No i pod spodem, znaczy u góry będzie na następnym piętrze ten właśnie wąż. Jeszcze będą mniejsze półeczki na modliszki i tak dalej. Myślę, że materiał wam wystarczy. Przepraszam was jeszcze raz za to, że nie było mnie tak długo, że kamera mi się trzęsie, bo nie mam operatora. Chciałbym, żebyście zostawili pod tym filmikiem łapkę w górę. No i dali subskrypcję, żeby moje filmy miały większy zasięg. Do zobaczenia. Cześć.